Wracamy do Nowego Dworu Mazowieckiego. Przed nami pierwszy pojedynek zawodowy, pierwszy z trzech dzisiaj pojedynków zawodowych. To jest dosyć istotna informacja, bo to oznacza, że prowadzący w ringu wszystkie pojedynki Włodzimierz Kromka będzie jednocześnie punktował wszystkie dzisiaj profesjonalne rozgrywane walki.
Typowo angielski, typowo angielski sposób prowadzenia gal.
Regulamin, tak, tak, typowo angielski sposób angielski. E, Regulamin Polskiego Związku Bokserskiego dopuszcza, że jeśli maksymalnie trzy zawodowe walki rozgrywane są na gali bokserskiej, wówczas tylko jeden sędzia jest potrzebny. Powiem także, ten eksperyment na polskiej ziemi do tej pory z różnym skutkiem się odbywa i mieliśmy właśnie taki no, pewien niedosyt po zeszłorocznej gali w Stalowej Woli, gdzie boksował Daniel Urbański z Ismailem Tebojewem. Nawet nie myślę tutaj o walce wieczoru, ale gdzie Krzysiek Chudecki boksował z Sebastianem Skrzypczyńskim i tam padł remis po praktycznie jednostronnej walce.
Tak naprawdę troszeczkę inaczej wygląda pojedynek ze środka, z ringu, z klatki. Tam, tam troszeczkę inaczej się to odbiera niż ludzie siedzący z boku, więc ten sędzia, który musi przebiegać nad czystością pojedynku, czuwać nad tym, żeby wszystko odbywało się zgodnie z regulaminem, dodatkowo musi jeszcze oceniać tych pięściarzy. I to też tak nie zawsze daje odpowiednią perspektywę, odpowiednie spojrzenie. Ale w Anglii się to sprawdza, w Anglii jest to bardzo popularny sposób, szczególnie tych mniejszych gal, takich jak tutaj, nie tych największych mistrzowskich, w których, w których to zazwyczaj czterech sędziów obserwuje pojedynek, trzech punktowych, jeden w ringu. Jednak te mniejsze gale również są sędziowane przez jednego sędziego. Służy to przede wszystkim redukcji kosztów.
Zgadza się, zgadza się. To jest oczywiście również bardzo ważny, bardzo ważna kwestia ekonomiczna. My wciąż czekamy na to, aż do ringu wyjdzie Białorusin Andrei Dolhozhyieu. On stoczy sześciorundowy, przynajmniej zaplanowany na sześć rund pojedynek w kategorii półśredniej z Michałem Żeromińskim, który wczoraj podpisał dwuletni kontrakt z grupą Babilon Promotion i dzisiaj pierwszy występ w nowych barwach i już jest Białorusin Dolhozhyieu na hali. Dolhozhyieu do tej pory dziewięć zawodowych pojedynków, pięć wygranych, wszystkie pięć przed czasem z zawodnikami o niezbyt imponującym bilansie. Jeden remis, także trzy porażki. My go w Polsce już zdążyliśmy poznać. Boksował w sierpniu podczas również gali grupy Babilon Promotion z Krzysztofem Kopytkiem, byłym twoim kolegą klubowym. Krzysztof Kopytek pokonał go w trzeciej rundzie przed czasem, no ale Dolhozhyieu w pierwszych dwóch rundach dosyć twarde warunki mu postawił. Na pewno nie jest to pięściarz, który przyjeżdża po przegraną, on przyjeżdża po wygraną. Czasami tego gubi, bo trafia na lepszych zawodników, ale nie można mu odmówić ambicji, no co też się ceni.
Wiadomo, dla każdego takiego zawodnika, który przyjeżdża do, na wyjazd, jeździ na wyjazdy, każda taka wygrana, na przykład tak jak u nas w Polsce, daje mu następną walkę, znowu będą chcieli go zaprosić z innym pięściarzem na rewanż. To również winduje go w, ty, w tej pozycji, nawet jeżeli jest takim podróżnikiem, to, to też zawsze dużo lepsze dla niego z, z, wielu, z wielu względów jest zwycięstwo. A tutaj Michał Żeromiński
Zgadza się.
Z tatą w narożniku.
To będzie jego, <laughs> to będzie jego drugi zawodowy występ. Po raz debiutował w gronie profesjonalistów Michał Żeromiński w lutym tego roku podczas gali w Olsztynie. Tam pokonał Aleksandra Abramienkę, zawodnika, którego również zna wielu już naszych pięściarzy. Ostatnio boksował z nim między innymi Dawid Kwiatkowski, także wcześniej trochę Krzysztof Kopytek. I Michał Żeromiński po bardzo pewnym pokonaniu Abramienki w swoim zawodowym debiucie dzisiaj trafia na Dolhozhyieva. Dolhozhyieu ostatni raz boksował pierwszego września podczas gali w Danii. Tam przegrał przez techniczny nokaut w rundzie trzeciej. Wcześniej jeszcze między walką z Krzysztofem Kopytkiem a pojedynkiem na duńskiej gali zdążył wrócić do siebie na Ukrainę. Tam w Mińsku wygrał przez techniczny nokaut w czwartej rundzie z Aleksejem Dalendikiem i zdobył może mało znaczący, no ale jednak pas mistrza Białorusi kategorii półśredniej.
Michał Żeromiński to zawodnik, który bardzo długo boksował w gronie amatorów. Wiele sukcesów juniorskich, w gronie kadetów, młodzieżowców. Na turnieju Sztama był członkiem kadry olimpijskiej, kadry narodowej przez wiele lat. No i teraz, chcąc kontynuować karierę, szuka, szuka właśnie tutaj, podpisał kontrakt z grupą Babilon Promotion, szuka tutaj drogi swojego rozwoju i, i dalszych startów w gronie profesjonałów.
Michał Żeromiński, pięściarz pochodzący z Radomia, ale od jakiegoś czasu na stałe mieszkający w Warszawie. Na co dzień trenuje w Action Clubie na warszawskiej Pradze. Tam większość pięściarzy z grupy Andrzeja Gmitruka przeprowadza swoje regularne przygotowania. Opowiadał przed tym pojedynkiem Michał Żeromiński, że sparował między innymi z Piotrem Wilczewskim przed pojedynkiem z Arturem Abrahamem, kiedy Wilczewski się przygotowywał do starcia z Ormianinem, także z Maćkiem Sulęckim, kiedy ten trenował do starcia z byłym mistrzem świata Jurijem Niużnienką. Tak więc pięściarze wyżsi od niego, tak jak dzisiaj, są mu niestraszni, także trochę ciężsi są mu niestraszni, no bo Michał Żeromiński boksuje w kategorii półśredniej sześćdziesiąt sześć kilogramów, a Piotr Wilczewski waży co najmniej o dziesięć kilogramów więcej w trakcie treningów.
Tak naprawdę od kiedy znam Michała, czyli od kilku dobrych lat, od, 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 od przygody z mojej, mojej przygody z boksem, czyli od wieku juniora, zawsze miał duże problemy ze zbijaniem wagi i, i tak naprawdę widzę teraz już sobie chyba tak naprawdę dał spokój z tym zbijaniem wagi, ale jest, jest szybki, ruchliwy, potrafi zadawać bardzo dużo ciosów w różnych płaszczyznach, także akurat przeciwko wyższym pięściarzom to jest bardzo ważne, żeby zmieniać płaszczyznę zadawania ciosów, a także pozostać ruchliwym.
Zgadza się, w, kategor- w karierze amatorskiej, za czasów amatorskich Żeromiński boksował w kategorii lekkiej, teraz boksuje w kategorii półśredniej, kilka kilogramów wyżej, ale myślę, że przy jego doświadczeniu na tym jeszcze wstępnym na pewno poziomie spokojnie powinien sobie radzić.
Aktywną lewą ręką rozpoczął pojedynek, cały czas właśnie bada dystans lewym prostym, podwójnym lewym prostym, umieścił już nawet dwa lewe haki na, na, na korpusie przeciwnika.
O, kapitalny, kapitalny prawy, który wstrząsnął Dolhozhyiewem.
I teraz bardzo ładny prawy. Bardzo ładny prawy. Przyspieszenie.
I już tak klinczuje Białorusin.
Natychmiastowe przyspieszenie. Dolhozhyieu zdążył sklinczować, ale Michał się nie podpalił, tak jakby dalej, dalej zaczął to samo, znowu lewy prosty. Szuka tego dystansu.
Pomimo małego obycia z ringami zawodowymi to widać spokój, doświadczenie, pewność siebie, jednak ten bagaż amatorski to jest duży atut.
Oczywiście to zawsze procentuje.
Kolejne ciosy na korpus, już trochę rozpaczliwie, broni się Dolhozhyieu, zamknięty w narożniku Białorusin.
Lewe
Sędzia Kromka obserwuje z bliska.
przyspieszenie.
Trochę Michał Żeromiński się nam wystrzelał, niekoniecznie te ciosy dochodziły wszystkie celu.
Ale już zwolnił, znowu lewy prosty, znowu ustawia, kontroluje, prawy prosty na dół, przyspieszenie znowu w linach.
Pycha do liny Dolhozhyieva, Michał Żeromiński chce efektownie wygrać ten pojedynek. To jest starcie zakontraktowane na sześć rund. Jeśli to tak dalej pójdzie, to raczej pełnego dystansu się tutaj nie doczekamy. Kolejne mocne ciosy. Rozpoczynała to lewa ręka, potem doszedł prawy krzyżowy. Póki co dzielnie znosi Dolhozhyieu te wszystkie razy, które otrzymuje od Żeromińskiego.
Tak, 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 właściwie, właściwie <laughs> nie stawia oporu. To, to zale, większość zależy od Michała, co, co zrobi w ringu, a, a nie od Dolhozhyieva, więc
Tak, ale czasami trafia się na takich pięściarzy, kiedy właśnie wszystkie ciosy wchodzą, a oni dalej stoją, nie padają. To jest chyba tak z pozycji pięściarza trochę deprymujące.
bardzo deprymujące, to odbiera, <laughs> odbiera motywację do walki.
O, teraz dobry cios na wątrobę. Właśnie może to będzie sposób, aby posadzić na deski Dolhozhyieva. No tak naprawdę to jest runda dziesięć osiem, nawet bez liczenia dla Żeromińskiego.
Michał nie zwalnia właśnie.
Ostatnie sekundy pierwszego starcia. Nie pada na deski, chociaż raz po raz obrywa czystymi uderzeniami od Żeromińskiego Białorusin. No, moim zdaniem to było dziesięć osiem bez liczenia.
Bardzo prosta do punktacji runda. Michał zrobił wszystko, co do niego należało. Gładko, bardzo gładko wygrał.
Teraz widzimy, że sędzia Kromka wyjmuje swój notes i zapisuje wynik. Potem to wszystko sumuje, przekaże prowadzącemu tę galę te wyniki Edwardowi Durdzie. On ogłosi werdykt. Tak to wszystko funkcjonuje proceduralnie. Nie siada w narożniku Dolhozhyieu. Patrząc na niego, on już chyba zdaje sobie sprawę z tego, w co się dzisiaj wpakował. No i co Tomek z pozycji Dolhozhyieva robi się w takich sytuacjach? Krzyczysz na menadżera, dlaczego zakontraktował ci taką walkę?
Przyznam szczerze, że nie mam, nie mam pojęcia, nigdy nie byłem w jego, w jego położeniu. Oczywiście zawsze stara się wygrać. Bezpiecznie nawet dla niego samego jest, żeby zadawać ciosy i spróbować trafić przeciwnika, bo, bo wtedy przeciwnik nie będzie mógł trafić jego. Tak naprawdę najbezpieczniej to jest poprosić trenera, żeby rzucił ręcznik, no ale nie wyobrażam sobie, by którykolwiek z pięściarzy, który chce wchodzić do ringu i chce wygrywać, prosił o coś takiego.
Druga runda zaczęła się tak samo. Michał spokojnie zaczął od lewego prostego. Duży balan- dużo balansu.
Ale mówiliśmy podczas pierwszej walki o nieaktywności, małym obyciu z ringiem Jacka Głowackiego. Widać, że Michał Żeromiński, pomimo tego, że ostatni pojedynek miał w lutym, czyli już blisko osiem miesięcy temu, to przez to, że pozostawał aktywny, że sparował dużo z zawodnikami naprawdę już dobrej polskiej klasy, do, może do, nawet dobrej europejskiej klasy, cały czas pozostawał w gazie i to dzisiaj widać w ringu.
Poza tym Michał jest dużo młodszym zawodnikiem niż Jacek. Jacek niestety już ma swoje lata, więc to też na niego inaczej zupełnie oddziałuje taka przerwa. Młody zawodnik wręcz może spisywać się dużo lepiej po takiej przerwie, odpocznie, będąc, pozostając aktywnym w mniejszym stopniu, ty, tylko sparując notabene z dobrymi zawodnikami, tak jak okazję miał Michał. Pokazuje dobrą formę dzisiaj. Widać, Tomek Babiloński wiąże z nim jakąś przyszłość. Podpisali długoterminowy kontrakt, więc, więc na pewno będziemy mieli okazję częściej go oglądać. A Michał bardzo dobrze sobie poczyna, zaczyna lewą ręką, cały czas, cały czas wszystkie akcje zaczynają się lewą ręką, nawet kiedy trafia prawym prostym, wszystko jest po, po lewej ręce, którą, którą dobrze przygotowuje sobie grunt pod, pod każdą akcję, więc
Tak, wszystko widzi, wydaje się, że dąży do przełamania, znowu trafiony prawym na prawy, ale mocniej odczuł ten cios Dolhozhyieu.
chyba troszeczkę silniejszy fizycznie jest Dolhozhyieu, bo widać było, gdy, gdy trafia, troszeczkę przesuwa Michała, ale Michał właśnie, o, tak jak tutaj, e, od razu zmienił dystans, wydłużył go, wyszedł poza zasięg ciosów Dolhozhyieva i, i, i teraz sam znowu rozpoczął atak. Generalnie o to chodzi właśnie w boksie, że cały czas zmieniamy dystans, cały czas znajdujemy się w takim dystansie, w którym wygodniej jest nam zadawać ciosy, a kiedy, kiedy przeciwnik atakuje, staramy się ten dystans wydłużyć, tak żeby przeciwnik nie mógł nas trafić i, i ponawiamy atak, kiedy znowu my tego chcemy. I to jest to, o co, o, o co, o co chodzi w boksie. Tak jak teraz Michał, od razu bezpośredni prawy, od razu lewa ręka i atakuje kiedy chce, boksuje kiedy chce.
Tak, teraz Dolhozhyieu raczej skupił się na tym, aby przyjąć jak najmniej ciosów, niż samemu jakiekolwiek akcje przeprowadzać ofensywne. To też jest nieprzyjemne dla tego pięściarza, który dąży do walki, który chce wygrać, tak jak, mi, tak jak tutaj Michał już chyba nastawił się na wygraną przed czasem i szuka tylko takiego odpowiedniego momentu, aby mocniej zaatakować.
Tak jak pamiętam, zawsze Michał miał bardzo dobrą wydolność, zawsze, zawsze kondycyjnie był perfekcyjnie przygotowany, e, więc, więc nie, nie spodziewam się tutaj problemów w późniejszych rundach, ale, ale tempo naprawdę narzucił bardzo duże i miejmy, miejmy nadzieję, że takie utrzyma przez, przez pozostałe cztery rundy.
Trafił bezpośrednim ciosem z prawej ręki, jeszcze raz poprawia Żeromiński, ma przy linach po raz kolejny Białorusina. No i niestety w tej rundzie głównie Dolhozhyieu Chciał jeszcze długo pożyć, tak można...
Tak naprawdę to kolejna runda, która mogła być dziesięć punktowana, bo przewaga była druzgocąca, to było do jednej bramki.
Tak, tak. Bardzo mało ciosów wyprowadza już Białorusin. No niestety czasami boks jest takim sportem, że niektórych satysfakcjonuje porażka na punkty, nie przed czasem, żeby potem menadżer z zagranicy zaprosił ich na kolejną galę, żeby widział, że ten pięściarz się szybko nie przewraca, że przyboksuje cały dystans i da też dobry test młodemu pięściarzowi jeszcze zawodowemu, jakim jest Michał Żeromiński, bo doświadczenie amatorskie jedno, ale na zawodowych ringach dopiero po raz drugi występuje Żeromiński. No i taki pięściarz jak Dolhozhyieu być może ma w głowie, że lepiej jest przegrać przed czasem, nawet po brzydkiej walce, uciekając przez te kilka rund, niż wdać się w bójkę i zostać znokautowanym.
Dokładnie, wiadomo, to jest, on raczej będzie pełnił rolę do końca swojej kariery takiego testera dla młodszych zawodników. Czasami sprawi niespodziankę, czasami nie, ale, ale generalnie ma dawać dobre walki, boksować pełen dystans i to jest jego pewnie, prawdopodobnie głównym celem, głównym założeniem. A Michał zaczyna znowu od lewego prostego. Troszeczkę powiem szczerze, w tych, po tych akcjach, kiedy trafia tym prawym prostym na górę, troszeczkę brakuje przyspieszenia i zmiany płaszczyzny, zadania kilku ciosów na dół, bo to nawet jeżeli nie, nie zaprocentuje, to, to, jest, to jest naprawdę jak lokata na przyszłość. O, o te wszystkie ciosy na dół, nawet w, w pojedynku sześciorundowym, przy takiej częstotliwości, przy takiej ilości ciosów, naprawdę mogą odnieść skutek i przynieść rozstrzygnięcie przed czasem.
Zaatakował Dolhozhyieu, dosyć nieskoordynowana akcja, roześmiał, roześmiał się tylko e, Michał Żeromiński i teraz on przechodzi do ofensywy, ale na korpus bije tylko na wątrobę, prawej ręki na dół rzadko używa. E, Pięściarz pochodzący z Radomia cały czas poluje właśnie to miejsce. Michał Żeromiński, trzecia runda, to jest, o właśnie, pada po raz pierwszy Andrei Dolhozhyieu po ciosie właśnie na wątrobę.
I w końcu.
To jest trzecia runda, w której przegrał Dolhozhyieu z Krzysztofem Kopytkiem. Być może dla niego nieszczęśliwa okaże się w Polsce.
Ale to tak jak mówiłem, cios na dół, cios na dół
Liczenie i chyba będzie koniec, nie wiem, no sędzia Kromka <laughs> trochę niezrozumiale, niezrozumiała decyzja.
<laughs> chyba zmusił Dolhozhyieva do
Podniósł Dolhozhyieva, który chyba nie miał w ogóle ochoty już dalej boksować. Teraz Żeromiński rzuca się na Białorusina i chyba za chwilę trzeba będzie te zawody przerwać, bo tak patrząc na minę Dolhozhyieva, to on już raczej nie ma ochoty być tutaj w ringu.
rotacja, zejście z linii ciosów. Ale tak jak mówiłem, cios na dół to jest jak lokata w banku, zawsze się, zawsze się zwraca. Może trochę później, trochę mniej, mniej spektakularnie, ale, ale jednak przynosi efekt. No i sędzia Kromka chyba zrobił, podjął słuszną decyzję, widać, Dolhozhyieu próbował się odgryzać, ale
Zgadza się. Tak, ale patrząc na to, jak głęboko, głęboko teraz łapie oddech po swoich ofensywnych akcjach Dolhozhyieu, to właśnie nie sądzę, aby ten pojedynek potrwał jeszcze dłużej. Drugie liczenie po ciosach na wątrobę. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie podnoszenia na siłę.
Walczymy dalej. Taka, taka trochę niejedno, <laughs> niekonsekwentna sygnalizacja ze strony sędziego Kromki.
Walczymy dalej.
No moim zdaniem to już powinno się przerwać, bo to raczej nie ma sensu, aby dalej Dolhozhyieu zbierał kolejne razy. On też specjalnie po tych liczeniach się nie podnosi. Tak, w końcu Włodzimierz Kromka przerwał ten pojedynek. No, wielka krzywda się nie stała, trochę nerki ma poobijane z pewnością Dolhozhyieu.
A Michał kilkanaście ciosów za dużo, powiedzmy, ale wynik byłby ten sam prędzej czy później.
Tak, to zatem tak jak w trzeciej rundzie przegrał z Krzysztofem Kopytkiem Andrei Dolhozhyieu, tak również Michał Żeromiński, pięściarz z Radomia, mieszkający w Warszawie, trenujący pod okiem Jarosława Soroki.
Ale tak jak powiedziałem przed rozpoczęciem tej rundy, że właśnie troszeczkę brakowało mi tych ciosów na dół w większej częstotliwości. Michał teraz wyszedł, no a te ciosy tak naprawdę są jak, jak lokata w banku.
Siedzimy blisko ringu, zatem może Michał cię po prostu usłyszał, poszedł za twoją radą i po prostu wykończył ten pojedynek, ale w ten sposób wydawało się to najprostsze, bo jeśli ciosy na górę nie skutkują, jeśli bił, bił, bił i nic, nic nie, nic nie dawało e, rady, e, aby posadzić go na deski, no to ciosy na dół chyba w tym momencie są najpewniejszą inwestycją, nawet jeśli, tak jak mówiłeś, są lokatą zawsze, ale w przypadku zawodników odpornych na ciosy na górę, to na dół ciężko znaleźć mocnego.
Dokładnie, zazwyczaj jest taka prawidłowość, jeżeli ktoś ma wytrzymałą głowę, to słabszy dół i, i trzeba po prostu znaleźć jego słaby punkt. Michał zrobił to bardzo dobrze, właśnie cały czas spokojnie, cały czas kontrolował walkę, mimo przerwy, mimo, mimo tej przerwy w, w boksach, e, zachował świeżość, zachował, był w pełni przygotowany, no i pokazał dzisiaj bardzo ładny boks.
Naprawdę dobra, spokojna, jak na drugą zawodową walkę to był bardzo dobry, spokojny, już można powiedzieć nawet dojrzały występ Michała Żeromińskiego.
Mówimy w końcu o wielokrotnym reprezentancie Polski na, we wszystkich szczeblach wiekowych, także zawodnik, który ma grubo ponad sto walk na koncie, także doświadczenie jest jego mocną stroną.
Michał Żeromiński, Babilon Promotion Polska. Zwycięża przez T K O w rundzie trzeciej, w drugiej minucie i szesnastej sekundzie tego starcia Michał Żeromiński!
Michał Żeromiński odnosi swoje drugie profesjonalne zwycięstwo, pierwsze przed czasem, a my spotkamy się po krótkiej przerwie.
Za nami pierwsza walka zawodowa podczas gali boksu w Nowym Dworze Mazowieckim i ze mną bohater tego pojedynku Michał Żeromiński z Radomia. W tym zawodowym pojedynku wygrałeś przed czasem w trzeciej rundzie
Z Białorusinem Andrzejem Dolhozhyiewem. Zasypałeś go ciosami, no tutaj widziałem wątroba obita Białorusina bardzo mocno. Zobaczyłeś, że to może być ten punkt i ten sposób właśnie na pokonanie i to wykorzystałeś.
No tak, dosyć szczelnie się bronił na, na twarz, tutaj na górę ciosy wszystkie wyłapywał. Zobaczyłem, że ma dół odsłonięty, tam uderzałem, nie ma mocnych na wątrobę.
Druga walka zawodowa i drugie zwycięstwo. Znów pokonałeś Białorusina, przedtem na punkty, teraz przed czasem. Ta walka łatwiejsza?
Yy, myślę, że nie, nie. Tam zdecydowanie był yy, przeciwnik bardziej doświadczony, właśnie osłaniał i górę, i dół, ja go obijałem, nie mogłem go skończyć, no i wygrałem na punkty, tym razem się udało przed czasem.
Michał, jesteś z Radomia, masz szansę teraz pozdrowić wszystkich z Radomia, bo tutaj kibice z Radomia na pewno trzymali za ciebie kciuki.
No tak, chciałem podziękować wszystkim, naprawdę, aż nie wiedziałem, że tyle mam osób, które mi pomagają w Radomiu. Yy, dziękuję bardzo Łukaszowi Podleskiemu, który się zajął całą organizacją, naprawdę, gdyby nie on, nie byłoby tego pojedynku. Chciałem podziękować firm, firmom Windor i Tymex, bo tak samo bez nich nie byłoby tego. I chciałem przede wszystkim podziękować promotorowi mojemu nowemu, Tomaszowi Babilońskiemu, że po prostu dał mi możliwość, żebym dalej mógł boksować.
No właśnie, zacząłeś tą przygodę zawodową z Babilon Promotion. Jaki plan, powiedz? To dopiero się dopiero rozwija, bo to drugi pojedynek.
No tak, wcześniej byłem zawodnikiem Andrzeja Gmitruka, w półtora roku stoczyłem jedną walkę tylko. Teraz y, fajnie, bo już mam następną zaplanowaną walkę na dziewiątego grudnia i później jeszcze osiem walk w ciągu dwóch lat, także naprawdę jeszcze raz dziękuję Tomaszowi Babilońskiemu za szansę.
Powiedzmy kibicom, że za tobą piękna kariera amatorska w boksie. Ponad sto sześćdziesiąt pojedynków, występy w reprezentacji Polski w Mistrzostwach Świata. Jak będziesz wspominał te swoje amatorskie walki, tą przygodę z boksem?
Bardzo fajne naprawdę wspomnienia. Szczególnie, że no wszyscy teraz praktycznie zawodnicy ci doboksują, Masternak, Fonfara i tak dalej, Głowacki, oni, oni byli ze mną w kadrze, także fajnie, no po latach ja też mam tą szansę, to co oni, żeby wyjść na, na te szerokie wody zawodowe.
Myślisz, że jest szansa w przyszłości, abyś walczył o te najwyższe trofea w wadze półśredniej?
Oczywiście, ja stawiam, stawiam sobie cel, może to, niektórzy będą się śmiali, ja chcę być mistrzem świata i do tego po to wstaję codziennie, idę na trening, żeby być mistrzem świata.
Boks to twoje życie, twoja pasja, twój zawód? Coś jeszcze poza boksem istnieje w ogóle? Jakieś życie?
No istnieje za trzy tygodnie, yy, chciałem pozdrowić też moją narzeczoną Anię, za trzy tygodnie biorę ślub, także wszystko się zmieni, no.
Pozdrawiamy narzeczoną Ani, Michał Żeromiński pozdrawiam. Michał, wszystkiego dobrego na zawodowej i tej nowej drodze życia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i przenosimy się do naszych komentatorów.
Michał Żeromiński zadowolony, ma prawo być z siebie zadowolony.